Czołem. Generalnie mówiąc, e, chciałem się czymś z wami podzielić. E, kolokwialnie mówiąc, e, po prostu wszystko jest bez sensu. Wszystko jest bez sensu i nie ma nadziei. Nie ma nadziei, chociaż e, to nagranie jest umieszczone na kanale e, Jest Nadzieja, więc warto żyć. E, po pierwsze, tak, e, nie ma już stowarzyszenia. Mm, zamknęliśmy je. E, no. Ale jest jeszcze kanał, jest jeszcze fanpage. Co prawda już nieżywy. Nasza strona też jest e, wyłączona. Ale generalnie e, tak stwierdziłem, że wypadało coś, nie wiem, zresztą nie, że wypadało, tylko po prostu chciałem, taką mam potrzebę od kilku dni po prostu coś nagrać, coś, e, coś powiedzieć. E, właśnie to, że, a konkretnie to powiedzieć, że, że wszystko jest bez sensu i nie ma nadziei. <laughs> I, i tak naprawdę to jest największa dobra nowina w moim życiu. E, ponieważ ostatnio, ostatnio, mm, a generalnie już to zaczęło się trzy lata temu, rok po założeniu yy, Nadziei jako stowarzyszenia, tak? Yy, po prostu przez różne doświadczenia trudne, yy, różne kryzysy, stany depresyjne, yy, zrozumiałem, że to wszystko jest ulotne. Zrozumiałem, że tak naprawdę książka, którą czytaliście pewnie, yy, czy ściągając ją z internetu, czy czytając w formie fizycznej, yy, tak, po pierwsze ona jest pisana, ponieważ chciałem coś sobie wytłumaczyć, tak? Chciałem, ja egoistycznie chciałem uznać, że moje życie ma jakąś sens, ma jakiś sens, ma jakąś wartość. Yy, I to zrobiłem z Adamem. Zrobiliśmy, tak? I, i, i może jakieś tam dobre owoce z tego są, tak? Yy, ale generalnie jest to do kitu. W sensie, jeśli przeczytałeś tą, to tą książkę, to proszę cię, usuń ją. Zapomnij o niej. Jeśli masz książkę w formie fizycznej, spal ją. Yy, nie wiem, przerób na makulaturę, na papier toaletowy czy cokolwiek, ale zapomnij o tym, co było w tej książce, ponieważ to wszystko jest ulotne. To, co tam pisałem. Yy, to wszystko jest bez sensu, to wszystko jest do niczego. Yy, nie czytaj, proszę cię, yy, nie czytaj, zapomnij o moich rozważaniach na, na Tezeuszu, tak? Czy gdziekolwiek tam były, czy w książce, tak? Zapomnij o tym, ponieważ to były próby yy, egoistycznego ujęcia czegoś, co jest nieinterpretowalne, tak? Yy, nie idzie tego zinterpretować. Yy, zaraz powiem dlaczego, tak? Yy, to, co robiliśmy jako Nadzieja, z mojej strony jest bezsensowne. Yy, tak naprawdę Nikomu to nie było potrzebne, tak? Wypływało to z mojej, głównie mojej, tak? Potrzeby poszukania jakiejś wartościowej drogi, nadania wartości czemuś, co już wartość tak naprawdę ma. I tak naprawdę było tylko kręceniem się wokół siebie i wy tam się nie liczyliście, tak? Chociaż były słowa, tak, tam nie poddawaj się, tak kierowane do, do, do czytelnika, słuchacza, czy kogokolwiek, tak? Ale nie, chodziło o nas, chodziło o mnie, tak? Chodziło o to, że ja chciałem sobie po prostu właśnie znaleźć wartość, znaleźć coś, co by pozwoliło, tak, od, odnaleźć szczęście. I ja tego szczęścia szukałem właśnie, pisząc y, różne rzeczy, nagrywając filmiki, gadając, y, słuchając i, i robiąc różne dziwne rzeczy, tak? Szukając też jakichś konkretnych dróg, nie wiem, związki, niezwiązki, wieczne kawalerstwo, kurna zakony i tak dalej. Mm, tak naprawdę to wszystko jest ściemą. Yy, I tak naprawdę yy, nasze życie jest beznadziejne. I tak naprawdę nasze życie jest bezsensowne. I wbrew pozorom to jest największa dobra nowina, jaką, jaką odkryłem w moim życiu tak naprawdę. Bo, bo, bo zdjęło to ze mnie presję do tego, że ja coś muszę komuś udowodnić, coś zrobić, yy, że muszę coś odkryć, tak? Yy, tak naprawdę zrozumiałem, że szczęście to jest coś, co ja już na czym, to jest to, co, co na czym ja już siedzę, tak? Tylko po prostu jeszcze nie zobaczyłem, co mam pod dupą. Także tak naprawdę e, szczęście jest we mnie i ja nie muszę tego szukać po, po nie wiadomo czym, tak? Po jakichś zewnętrznych czynnikach. To wszystko e, jest ulotne, tak? E, wszystkie myśli, które masz w głowie, które ja mam w głowie, które przechodzą przez mój umysł, e, wszystkie uczucia, wszystkie emocje, wszystko w moim życiu jest zmienne i nic nie jest na zawsze. To wszystko się rozpuszcza jak woda, w, jak sól w wodzie, jak cukier w herbacie, tak? I, i tak naprawdę to znika. To znika. To jest ulotne. Yy, I żeby to odkryć, musiałem naprawdę ostatnio dostać w dupę, yy, ponieważ szukałem, szukałem szczęścia w jakichś różnych innych dziwnych rzeczach. Mm, a tak naprawdę szczęście jest właśnie, właśnie tutaj. Yy, tutaj, w tym wszystkim.
Szczęścia mm, nie da ci Pan Bóg, mówiąc kolokwialnie. To znaczy, on ci nie, w sensie nie da ci tego darami, tak? On ci nie da dziewczyny, żony, tam męża, yy, dziecka, nie wiem, pieniędzy, pracy, siam to, wam to. Yy, on ci tego nie da. Yy, I bardzo słusznie, że ci tego nie da. Bo to są wszystkie, wszystko jest ulotne i wszystko jest do kitu. Yy, I tak naprawdę, yy, jeśli chcesz, tak, yy, możesz nadal rozważać Słowo Boże, czytać je. Fajnie, ja też sobie czytam Słowo Boże, fajna lektura, ale generalnie Słowo Boże jest jakąś, yy, jakąś metaforą, tak? Jakąś metaforą, jakąś wskazówką. Raczej wskazówką niż metaforą, tak? Bo wskazuje na coś, co jest większe niż, niż cały ten wszechświat. Yy, wszechświat ma w pojęciu materialnym, tak? Bóg jest duchem. Yy, I ty tak naprawdę też jesteś duchem. Yy, chodzi o to, że ostatnio pozbyłem się mm, wszelkiej identyfikacji z moim ego, tak? Yy, to, to nie ja mam chorobę, tak? Ja gdzieś może doświadczam choroby, ale to, to nie jest moja identyfikacja, tak? Yy, ja tak, yy, mimo że gdzieś tam mam jakieś tytuły, studia skończone i rzeczy, które robiłem, tak naprawdę mnie nie określają w żadnym, w żaden sposób. Po prostu ja jestem, tak? I to jest najpiękniejsza, najpiękniejsza rzecz, którą, którą chcę wam powiedzieć, że jestem i jesteś, tak? I tak naprawdę, żeby być szczęśliwym, musisz tylko odkryć to, że jesteś. Pozbądź się, znaczy pozbądź się, nie musisz, to jest twój wybór. Eee, ja cię do tego zapraszam, ale oczywiście nie musisz za tym iść. Eee, jeśli w ogóle chcesz po prostu eee, się z tym poniezgadzać, to po prostu weź odlajkuj fanpage'a, tak, nie wiem, nie słuchaj tego filmiku, a po prostu nie pisz tak, że się nie zgadzasz, bo, bo nie chcę się dyskutować, bo dyskusja jest yy, marnotrawieniem czasu tak naprawdę. Yy, przynajmniej przez internet. Jeśli chcesz, to się spotkaj ze mną, zadzwoń, napisz. Yy, chociaż usunąłem Facebooka, jakby ktoś tak nie ogarnął jeszcze. Yy, ponieważ to też jest właśnie jakaś, jakaś opaku- jakieś opakowanie czegoś, tak? Yy, a tak naprawdę yy, wszystko jest, yy, jest namacalne i to, co namacalne, jest rzeczywiste, tak? Yy, Chcę wam powiedzieć też, że nie ma czegoś takiego jak powołanie, tak? Yy, bo powołanie co zakłada? Powołanie zakłada wołanie, ale też odpowiedź, a tak naprawdę nie ma odpowiedzi, tak? Ponieważ to, co ty słyszysz, to nie, nie wiesz, albo ja, odnoszę to, to do siebie, że ja nie wiem, czy to jest głos, kurna, nie wiem, Pana Boga, tam niektórzy złego ducha, niektórzy jeszcze powiedzą, że, że to ode mnie pochodzi. Nie wiem i nie chcę tego rozkminiać. Yy, I moja odpowiedź zawsze jakąś moją odpowiedzią, tą odpowiedzią tego ego, które jest przeszkodą na drodze do szczęścia, na drodze do tego, żeby nie czuć ból, nie czuć inaczej, nie cierpieć, tak? Bo, bo ból zawsze będzie w naszym życiu. Yy, chodzi o to, żeby to wszystko, co przychodzi do nas, yy, przychodziło i odchodziło, tak? Yy, I tak naprawdę każda właśnie forma tego powołania, tej drogi, tych trzech takich podstawowych, yy, to wszystko się rozpływa. To jest ulotne tak naprawdę. Yy, I może to jest dla, dla mnie, a może też dla ciebie mega wolność, że tak naprawdę nic nie musisz. Nie musisz być księdzem, nie musisz być mężem, ojcem, żoną, nie musisz być samotnikiem. Możesz być tym, kim jesteś. Tak? I koniec, kropka. Yy, to jest mega wolność, tak? Yy, nie szukaj, nie szukajcie, proszę was, nie wiadomo czego, poza wami. Yy, szukajcie Boga, ale Boga w was, tak? Boga, który jest w codzienności, który, który prowadzi poprzez codzienność, bo to jest wola Pana Boga, wola, yy, wola kochającego Ojca, tak? To jest ta droga. Yy, przyjmowanie codzienności. Tam jest Bóg. I, i, i jeśli przyjmujesz codzienność, tak, to, to naprawdę możesz być yy, bardzo, bardzo szczęśliwy, bardzo radosnym człowiekiem, tak. Yy, nie musisz yy, się stroić do czyichś oczekiwań. Nie musisz się stroić do swoich oczekiwań, bo one mijają. Nie musisz się stroić do swoich myśli, bo myślą, bo ty nie jesteś myślą, tak? Yy, my niestety przyjęliśmy takie myślenie, że kurczę, to co ja myślę, to jest, to jestem ja, tak? To co robię, to jestem ja. To co mi, mi się udało, to jestem ja. Nie, to nie jesteś ty, to ci się przydarzyło, tak? Przydarzyło, bo nie wiem, może miałeś szczęście, może faktycznie yy, masz jakieś zdolności, ale to chwila. Bo życie jest chwilą i tak naprawdę yy, możliwe, że uganiałeś się za wiatrem, tak? Pogonię, bo wszystko to marne przed marnościami, to co pisze Kohelet, yy, i, i tak naprawdę to wszystko jest o dupę kant rozbić, że tak powiem.
Bo, bo cóż, właśnie, tak, za szczęście, jeśli człowiek zdobędzie cały świat, yy, a jeśli zatraci swoją duszę. I my tą duszę taką tak sobie zatracamy, nie? Zatracamy sobie, szukając realizacji własnych pragnień, marzeń, yy, a chodzi o, o, chodzi o to, żeby gdzieś tam, nie że siebie zabić, ale chodzi o to, żeby, żeby dać tą pałeczkę Panu Bogu poprzez codzienność, tak? Poprzez wyrzeczenie się, ale miłosne wyrzeczenie się. Nie na zasadzie ofiary, tak? Bo Bóg nie chce ofiary, tylko miłosierdzia, tak? Że wyrzeczenie się jakiś, pozbycie się, pozbycie się, nie pozbycie się, ale poprzez właśnie przyjmowanie tego, co jest, zobaczysz, że, że właśnie pozbywasz się wszystkich pragnień, marzeń, yy, że, że to wszystko jakoś tam przychodzi, bo, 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 bo będzie przychodziło, ale to też wszystko odchodzi. Yy, I to jest naprawdę mega radosne. I, i tak naprawdę po prostu jestem ostatnio tak nakręcony na tym punkcie, że, że po prostu musiałem to, to wypowiedzieć. Tak. Yy... Sorry, jeśli się z tym nie zgadzasz, fajnie, okej. Proszę bardzo. Yy, ja nie chcę cię do niczego zachęcać. Tak. Yy, a może inaczej, chcę zachęcać, ale do niczego nie chcę cię zmuszać, tak. Przepraszam, jeśli yy, w tej działalności, tak, gdzieś właśnie byłem taki, taki, że mówiłem, że coś musisz, tak, i że dyktowałem ci rozwiązania twoich problemów i tak dalej, bo nie masz problemów, <laughs> tak naprawdę, jesteś doskonały, jesteś perfekcyjny, jesteś idealny, tak, yy... i naprawdę nie potrzebujesz niczego do szczęścia. Jest, wszystko jest w porządku w twoim życiu. Nawet jeśli, okej, jeśli w twoim życiu jest, yy, jest, jak to ego by ujęło do kitu, tak, bo nie wiem, nie masz pracy, miłości, tak, yy, nie realizujesz się w jakiejś tam drodze, nie wiem, doświadczasz biedy, czy, doświadczasz biedy, czy czegoś takiego. Yy, ale ja też tak, co, doświadczam tego wszystkiego, ale tak naprawdę yy, to wszystko jest w porządku. Ja jestem w porządku, ty też jesteś w porządku. Taki jesteś. Twój wygląd jest w porządku, yy, twoja historia życia jest w porządku, twoja teraźniejszość jest w porządku, twoja przyszłość jest w porządku, tak? Yy, bo właśnie przyjęcie tego, jak jest, yy, i rodzące się z tego szczęście pozwala właśnie tak miłująco spoglądać na, na życie. Yy, I tego wam życzę. Yy, I właśnie to jest to, że mm, my też jakoś tak źle zdefiniowaliśmy tą nadzieję, tak? Tak mi się wydaje, że my tą nadzieję zdefiniowaliśmy jakoś coś, co musi ci się wydarzyć w twoim życiu, żebyś był szczęśliwy, nie? Bo, bo tak to, tak to był, było odbierane, tak? Że masz talenty jakieś, tak? Że my mamy talenty, mimo tego, że jesteśmy chorzy, to możemy coś dawać społeczeństwu i tak dalej, bo mamy misję, tak? A nie mamy żadnej misji, bo to wszystko jest bez sensu, tak? <laughs> Bo tak naprawdę to jest bez sensu. Nie mamy żadnej misji na tym świecie. Nie jesteśmy powołani do niczego. Rozumiesz? Nie jesteś powołany do, do czegoś, tak? Jesteś powołany tylko do życia dla Pana Boga. Nie dla kogoś, dla czegoś. Nie, po prostu Pan Bóg jak stworzył człowieka, to powiedział, no po prostu no idź, żyj, bądź płodny, cokolwiek to znaczy. Bo pamiętajcie, że Biblia właśnie coś znaczy, ale nie wiemy co konkretnie, tak? Nie ma sensu się w to zagłębiać, bo, bo jeśli ty będziesz interpretował to, co jest nieinterpretowalne, tak, to, to zajdziesz na manowca. Po prostu właśnie Pan Bóg powiedział, żyj. Nie powiedział, żyj dla bycia księdzem, by, żyj dla bycia mężem, żyj dla zakładania firmy, żyj dla nie wiadomo czego. Po prostu se żyj. I, i, i to jest właśnie to, nie? Że my jesteśmy powołani do życia. Tylko tego. Yy, więc, yy, więc właśnie to jest to, że, że, że tak naprawdę możesz być szczęśliwy w każdej drodze. Możesz być, jeśli znajdziesz w środku mm, twoje szczęście, jeśli znajdziesz w środku twoje ja, ja pozbawione tytułów, pozbawione yy, wyglądu, ubrań, tytułów, nie wiem, cokolwiek tam robisz, jeśli znajdziesz to, to tak naprawdę możesz kurna sprzedawać pomarańcze na, na targu, tak, czy wiesz, jagody przy drodze i będziesz szczęśliwy. Yy, bo nie masz powołania, nie masz misji. To jest piękne. Yy, bo Bóg, tak, jest dobrym ojcem, tak, i jako dobry ojciec, no mówi, że wiesz, no, że cię kocha, tak, a nie zrobił dziecko, tak, po, po pięćset plus, nie? Tylko po prostu Pan Bóg cię stworzył, bo cię stworzył, bo chciał kogoś kochać. Yy, I tyle, amen, <laughs> że tak powiem, w tej kwestii. Nie ma, nie ma sensu szukać, bo to je, już jest, tak? Jest taka fajna, piękna historia indyjska, hinduska, czy jakkolwiek to zwał. W każdym razie z Demelo. Yy, to, co Demelo mówi, przytaczał taką historię, że siedział żebrak na tej, na, tam na rynku, czy ten, zbierał żebra, tak?
No i w końcu przyszedł jakiś koleś i mówi, ej słuchaj, ale ty zobaczysz, siedzisz na jakiejś skrzyni, nie? Wiesz co tam jest? No nie. A ile tak siedzisz? No dwadzieścia lat siedzę na tej skrzyni i nie wiem co jest. No to weź otwórz. A tam kupa złota była. A tego nie sprawdził. Więc też przestań żebrać o miłość, przestań żebrać o, o wartość swoją, prze, przestań żebrać o jakąś, nie wiem, afirmację, o przynależność, o akceptację, o tolerancję. Przestań, proszę cię. Jeśli chcesz, oczywiście. Yy, ale naprawdę, kiedy ja przestałem, odkryłem to, że, że jestem i, i w sumie więcej nic do szczęścia nie potrzeba. No i tyle. Yo. O, kocham żyć! Dobra, nara.